Grzeje słonko w czółko T S U E, niebywale naprawdę. Oto Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że skoro dwóch gejów ożeniło się w Berlinie, to muszą być uznani za małżeństwo także we wszystkich innych państwach Unii Europejskiej. I najlepsze jest jeszcze uzasadnienie, bo to samo T S U E mówi, że to co prawda do krajów członkowskich należy regulacja dotycząca związków małżeńskich, ale oni mają prawo przemieszczania się, osiedlania i przebywania. Kochane T S U E, jak chcecie, to się sami ożeńcie razem z tymi gejami i sobie zamieszkajcie w jakimkolwiek gejlandzie chcecie. Możecie mieszkać także w Polsce z tymi gejami, bo w Polsce mają prawo przemieszczania się, przebywania jak chcą, ale w życiu nie będą małżeństwem, bo małżeństwo to związek kobiety i mężczyzny. I nie chodzi tylko o polską konstytucję, tylko o naturę człowieka. Chodzi o małżeństwo, które od zawsze w ten sposób funkcjonowało i miało swoją funkcję społeczną. Także cześć.
Polityka bez cięć, bez komentarzy, tylko fakty.